Witam Was serdecznie, lotnicy, Michał z tej strony, jak widzicie War Thunder, a dzisiaj sobie pociśniemy troszeczkę skośnookimi, tudzież Japończykami, tudzież ludzikami z kraju z kwitnącej wiśni, tak, czy jak to się tam mówi, jak oni się tam zwą, jak zwał, tak zwał, w każdym razie to nie jest istotne. Istotne jest to, że mam tutaj troszeczkę nowych zabawek, którymi się właściwie nie miałem okazji pochwalić, także stwierdziłem dlatego też między innymi, że Japończycy będą, tym bardziej, że ich dawno nie było. Przede wszystkim obserwujemy sobie nową maszynkę, którą sobie sprawiłem. Wow, nowy samolot u mnie w garażu, to jest rzadkość, wierzcie mi, to jest rzadkość, nie gram w War Thundera aż tak bardzo często. Nowy samolot Ki-61B, szósty poziom 1B, LB, dobra, nieważne w każdym razie. Hiena to jest druga hiena, którą posiadam, także dwie hieny. No, dwie hieny do towarzystwa to zawsze jest śmieszna sprawa, prawda? Szczególnie jak się kiedyś oglądało National Geographic i się patrzyło na te zwierzęta, takie parszywe trochę te zwierzęta są, takie mordy mają, a brzydkie w każdym razie. No, co by nie powiedzieć o tym samolocie, to na pewno brzydki on nie jest. Jest to maszyna, właściwie w jednej i w drugiej wersji, one są bardzo podobne do siebie, jak się tak patrzę teraz. Są do siebie podobne, ta jest chyba troszeczkę większa. No nieważne, w każdym razie na pewno nie są brzydkie te maszyny. Uzbrojenie drugiej hieny, czyli tej mocniejszej, 12,7 razy 4. Tutaj mamy sobie 12,7 razy 2 plus siódemki jeszcze, no cóż, życie w każdym razie, tak? Kolejnym nowym samolotem, którym posiadam w garażu, to jest bombowiec, to jest średni bombowiec, tak, średni bombowiec G4M1. Problem z nim jest taki, że mam jeszcze w tej chwili tylko 50-kilogramowe bomby, czyli to jest mało, to są takie plujki, tak, na dobrą sprawę, tak, ale z drugiej strony pozytyw jest taki, że mam wyszkolonych wszystkich strzelców na tej maszynie, których jest tutaj 5, jak zresztą widać, także myślę, że jeżeli chodzi o kwestie defensywne, no to jest jakieś zabezpieczenie, tak? I właściwie ten samolot już mieliście okazję zobaczyć na filmach, natomiast ten samolot również mieliście okazję zobaczyć, ale nie w wydaniu z podwieszoną jednotonową bombą. Ta bomba i tak wygląda fajnie, wygląda całkiem normalnie, ale kiedy ja sobie podwieszę na przykład torpedę, czy to jest torpeda? Nie, zaraz, chwila, gdzieś tu jest taka torpeda, no sobie już ją nawet załóżmy, tak, z torpedą to ten samolot wygląda dopiero jak kretyn, na dobrą sprawę. Ja <laughs> nie powiem, jak mi się to kojarzy, zapewne większości z was również się to kojarzy dokładnie tak samo jak mi. Inna sprawa, że trochę się tutaj model nie mieści na płycie lotniska, no co poradzić. W każdym razie ciekawi mnie, jak to wyglądało w historii. Jak ta torpeda się mieściła na tym samolocie, tak na dobrą sprawę, skoro tutaj, jeżeli to jest faktycznie odwzorowany prawidłowo model, a tak ufam i tak wierzę, że tak jest, to ta torpeda tutaj się nie mieści. Pytanie, jak to wyglądało w kwestii historycznej? Co robili z takimi samolotami? Czy na jakichś kołkach, kołki jakieś podkładali pod podwozie, żeby on stał wyżej? No dobra, kiedy on stoi, to torpedę możemy sobie podwiesić i ona nie będzie się stykać z lotniskiem, tak?
Ale jeżeli ja bym chciał wystartować, no to nie mam pojęcia, jak to było zrobione. Jeżeli znacie z historii lotnictwa ten samolot i wiecie, jak torpedy były podwieszane, to dajcie znać, ja się z chęcią naprawdę dowiem, a sam spróbuję też we własnym zakresie czegoś poszukać. Ciekawostka jest taka, że ta torpeda jest tak niesymetrycznie podwieszona. Ciekawi mnie, jakie to miało wpływ na, no nawet nie chodzi o aerodynamikę, bo ona chyba nawet taka sama, powiedzmy, że jest zachowana, tylko o balans lotu. Czy ten samolot na przykład troszeczkę bardziej na prawe skrzydło się nie przekręca. No to już tak nawiasem mówiąc w każdym razie, ale żebym ja tutaj nie zapomniał, żeby jaj nie było, podwieszam sobie jedną tonówkę, w sumie w gruncie rzeczy nie mam pojęcia którą. Bomba 80 MK1, 99 mod 80. No ja sobie wezmę tą, bo tak, no ja się na tym nie znam. Także podwieszamy sobie jednotonową bombkę. Zobaczymy sobie być może w praktyce, jak ona będzie działać, ale przede wszystkim na dzień dobry polecimy sobie tym oto samolotem. Dlaczego? Dlatego, bo będę chciał go troszeczkę ulepszyć, tak? Dobra, oczekiwaniu na bitwę. Dołączanie do rozrywki. Okej, dobra, mapę znam. Na mapie jest bardzo dużo celów naziemnych oraz jeszcze okrętów, czy też, no okrętów, dobrze mówię, które sobie tutaj pływają. Chyba że coś zostało zmienione, ale wydaje mi się, że nie, bo ostatnio żadnych patchy nie było, także pewnie jest po staremu, sporo okrętów w każdym razie. Dobra, bierzemy sobie na dzień dobry G4M1. Dobrze przeczytałem? G4M1. Dobrze przeczytałem. Dobra, bierzemy go sobie. Na dzień dobry postaram się troszeczkę podczarować. O, jak sympatycznie, jeszcze trochę tutaj jest chmurek. Ja się może rozejrzę, żeby zobaczyć, czy mi nic w tyłek nie wleci, czy ja też nikomu nie wlecę. Avenger, dobra, spoko, U88. Reszta naszych towarzyszy jest gdzieś tam na dole. Pierwsze cele naziemne, tam są niszczyciele. To coś mi się nie zgadza. Ja lecę chyba w stronę oceanu w tej chwili. Zaraz się tutaj przyjrzę na mapce. Nie, lecę wzdłuż. Dobra, czyli cele naziemne powinniśmy mieć. Dobrze, wszystko się zgadza. Po lewej naszej stronie są tam, gdzie być powinny, tak? O, lekkie bunkry są nawet. No, z tymi lekkimi bunkrami E50 to nie będę kombinował. I 16 tutaj leci, <laughs> ja dobrze widzę? Chyba dobrze widzę. Uwaga, czy ona tutaj naprawdę leci? Proszę mi się jakoś tutaj powiększyć. Chwilka, chwilka, zgubiłem ją. Zgubiłem ją, zniknęła mi. Mam nadzieję, że ja również jej zniknąłem. Dobra, spróbujemy pierwszy ostrzał zrobić z wysokości, tak? Czyli bombardowanie wysokościowe. Zobaczymy, jak się sprawdzi ten samolot na czymś takim. Potem spróbujemy zejść na niższy pułap i zobaczymy, na ile to się zda. Przede wszystkim patrzymy się z przodu, czy nic nie leci. Tutaj są jakieś dwie kropki, nad tą antenką widać, jedna kropka, druga kropka, także to są na bank przeciwnicy. Jeszcze w tej chwili nierozpoznani przez moich załogantów, że tak się określę. Na dole już walka trwa. Póki co nikogo na ogonie nie mam. Za mną leci B25. Samuraj, Wegi i Samuraj. Pozdrawiamy w każdym razie. Aż dziwne, że mnie dogonić nie może, nie wiem, czy silników tak nie kręci na 100%, nie mam pojęcia. H111 jeszcze wystartowała, dobra, nie ma sprawy. Lekkie czołgi, czy te czołgi jadą? Ja tego nie pamiętam tak na dobrą sprawę.
Zobaczę sobie celownik bombardiera, trochę w prawo ciśniemy, tak, one chyba jechały tutaj, tak, one jadą tutaj takimi śmiesznymi przez miasto, zdaje się. To w takim razie zrobimy to w tenże sposób, czyli odważnie, pionowo w dziób, w dół, generalnie ja tak bardzo często robię i to się nawet sprawdza, przede wszystkim dlatego, że ja sobie nabiorę rozpędu, a więc i prędkości. Za mną coś już leci, ale to poniżej mnie, z tego co widzę, tak, to będzie AR2 albo Speed, tak, to jest Spitfire w każdym razie. Ciśniemy sobie, ciśniemy sobie pionowo w dół. No na te działa przeciwlotnicze to ja tutaj nie wyrobię, nie ma sił, żebym tutaj wyrobił. Kręcimy sobie w każdym razie tutaj na te cele naziemne, tak? Spróbujemy im cokolwiek zrobić, na ten to już może za późno. Spuszczamy bombki, ile się tylko da. Ciach, ciach, dobra. Jeszcze mi się parę bombek zostało, jakieś trafienie weszło, trafienie. No nic w każdym razie rewelacyjnego, tak? Tu jest sobie działo przeciwlotnicze, ja już nie zdążę wykręcić. <laughs> Trochę się ciężko tą kobyłą skręca, manewruje. Coś już mi wsiadło na ogon, czy ja dobrze widzę? Dobrze widzę i to mi wsiadło SDB-3, czyli Avenger lub też coś podobie. Ja tutaj ostry zwrot wykonałem, dlatego, bo widzę A20G, a druga sprawa, że tutaj widzę kolejne cele naziemne, tak? Spróbujemy zbombardować ciebie jeszcze kolego, ciebie jeszcze kolego. Bomby efektownie wyleciały. Robimy nawrot przez prawe skrzydło. Powiem wam, że ten samolot całkiem ostro manewruje. Jest to zdecydowany pozytyw, a teraz spróbujemy zwiększyć sobie pułap. Przede wszystkim bardzo ważna sprawa, czy my coś mamy na ogonie, czy tylko te cele naziemne do mnie grzeją. No nie tylko cele naziemne, tutaj jeszcze widzę, że Dauntless próbuję, tak, dostałem trochę po prawym skrzydle, ale żyjemy w każdym razie. Póki co nie ma jeszcze jakichś konkretnych obrażeń. Ki-45, a teraz ja spróbuję zwiększyć wysokość. Podkręcamy silniczki. Tak, dostałem jakieś hity. Na razie jest nie najgorzej. Te działka przeciwlotnicze we mnie za bardzo trafić nie mogą. Coś mi siadło znów na ogonie niestety. Lekki bunkier, prędkość została zwiększona. Dobra, utrudniamy w ten sposób celowanie przeciwnikowi. Dostałem od działa przeciwlotniczego, ale jak na razie zero obrażeń. Tylko tutaj jest niestety to tak, że zero obrażeń nie równa się temu, że ja będę sobie za chwilę mógł normalnie żyć, tak? AR2 na ogonie i Ishak. Ishak, cholera. Z Ishakiem trzeba uważać, bo on ma sobie rakiety i jest szybki. Przede wszystkim jest szybki, także szybciutko lecimy sobie do naszych... O, już się palę. Czy moje okręty mi pomogą, proszę Państwa? Czy one mi pomogą, czy to tak średnio będzie wyglądać? Ja mam przeciek tutaj. Nie jestem w stanie właściwie manewrować samolotem, zaraz mi się skrzydło chyba niestety uwali i Ishak chyba mi zdejmie, zaraz zobaczymy, co nawiasem mówiąc. Strzelcy nie żyją albo są nieprzytomni, no w gruncie rzeczy powiedziałbym, że nie żyją. Dobra, przestałem się palić, ale mi to niestety w niczym nie pomaga, mój samolot się rozbije, a rozbijemy się w każdym razie, zobaczymy, czy uda się coś rozwalić. Tak jest, no, elegancko. Ishak mnie jednak zdjął. No, nie da się jednak zaprzeczyć, że Ishaki to są mocne maszyny, no, aczkolwiek moi strzelcy się tutaj nie popisali ewidentnie. Dobra. Bierzemy sobie samolot do trollowania, czyli B5N2. Zobaczymy, co ciekawego uda nam się zbombardować. Bomba jednotonowa, przypominam, jeszcze dużo celów naziemnych jest. Ja tym samolotem mam zamiar zrobić atak kamikadze <laughs> poniekąd, tak? Znaczy nie będę się wbijał bezpośrednio w okręty na przykład przeciwnika, chociaż to jest niegłupie, żeby zbombardować takiego niszczyciela. Powinien zejść od bomby jednotonowej.
Ale chodzi mi o fakt, że ten samolot jest delikatny bardzo, tak? On jest szybki, zwrotny, szybki w cudzysłowie, no potrafi swoje wykręcić na liczniku, tak? Ale jest zwrotny przy okazji, tylko tak, strzelec, który właściwie nic nie zrobi, tutaj to jest plujka 7,7, także to jest taki żart trochę tutaj, <laughs> no ale spoko bywa. No i druga sprawa, że to jest jednak papier, to jest japoński papier, nie jest to samolot bardzo wytrzymały i to się czuje. No i teraz pytanie, co by sobie tutaj zbombardować? Jak my stoimy w statystykach? Zapewne bardzo elegancko, bardzo fajnie. Jeden cel naziemny zniszczyłem. No bomby 50-kilogramowe to się nadają, wiecie do czego się nadają. Ja się rzucę na te niszczyciele. Nim to jednak nastąpi. Tutaj widzę, że siły naziemne, nie, to nasze okręty tutaj bardzo ładnie grzeją, dlatego ja podlecę sobie od tamtej strony, z nad chmur. Mam nadzieję, że chmury będą sobie znajdować się cały czas nad okrętami nieprzyjaciela, tak, żeby mnie schowały. I potem sobie zrobimy pikowanie w dół. I tuż nad okrętem nieprzyjaciela zrzucimy bombę. Mam nadzieję, że mnie przy okazji nie zniszczą po drodze. Ja sobie silnik trochę podkręcę, 400 na godzinę, spoko. Niszczyciel 5 km, tutaj jest jak jeden, będzie trzeba na niego zdecydowanie uważać. Nie wiem, czy on mnie widzi, mam nadzieję, że nie. Tutaj mamy sobie 25 H111. Niszczyciel, niszczyciel. Lecimy na pierwszego z brzegu w każdym razie. Rozpoczynamy nurkowanie. Ja tutaj nie zwalniam silników, tak jak mówię, spróbuję po prostu sobie prędkość wykręcić. Tego A20G pod spodem będzie trzeba uważać. Dobra, on sobie tam zajął się innymi celami. Rozpędzamy się jeszcze bardziej, jeszcze bardziej. Maleńki, leć, leć, leć. Dobra, zaraz mój samolot zacznie zwalniać, tak jak niestety nie powinien zwalniać, trudno. Spoko, spoko, manewrowanko, uwaga. Powinniśmy trafić tą bombą w każdym razie. Bomba poszła, uwaga. Trafienie, jednostka zniszczona. Tak jest, jednotonowa bomba. <laughs> To jest samolot kamikadze. Ja się czuję tak trochę, jakbym latał, wiecie czym? Boże, ile tu tego jest. Jakbym latał, jakbym jeździł tym KW2 w World of Tanks z Trollcanem. Coś mi tutaj wsiadło na ogon z tego, co widzę. Jak to jest, także robimy manewrowanko. Czuję się trochę, jakbym Trollcanonem, dobrze mówię, Trollgunem jeździł. O, to było właśnie to. Dobra, ogon mi się udało zgubić w każdym razie. Ja sobie tutaj spróbuję <laughs> jakoś przetrwać w każdym razie. Czy coś mam na ogonie? W tej chwili coś chyba jest, ale ciężko mi stwierdzić, czy to jest mój ogon, czy to jest czyjś ogon. Czy ktoś mi tutaj przybył z pomocą? Tak, tak, tak. Dobra, mój strzelec trafił nawet. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Udaje się w każdym razie jaka manewrować, a ja się rozbiję. Nie, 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 bo zgubiłem trochę wątek, czyli kierunek, w którym lecę. Dobra, żyjemy w każdym razie. Czekam na przeładowanie bomb. Asysta wpadła bardzo ładnie. Mój strzelec coś trafił. Ja jestem nawet niepostrzelany. Nie mam nikogo na ogonie, także zwiększamy sobie w tym momencie wysokość. Maksymalnie jak tylko nam się uda zwiększyć i spróbujemy zbombardować kolejny okręt przeciwnika. To jest całkiem niezła taktyka na ten samolot, bo jak widzicie, zarobek był niezły. Szybko całkiem ten samolot potrafi latać, także to jest pozytyw. No i przede wszystkim, jakby nie patrzeć, niszczyciel jeden mniej u przeciwnika, bombka już jest, powoduje taką ciekawą zależność, że bardzo szybko ten pasek na górze zaczyna spadać, tak? Widzę, że lotnisko przeciwnika zbombardowane. No można i tak w ten sposób. Dobra, myślę, że warto w tym momencie się udać już nad okręty przeciwnika, bo tam nie ma żadnych samolotów. Także jesteśmy tylko my, kolejny zszedł ten Niszczyciel, także He-111 musiała go zdjąć. Lecimy sobie w takim razie na pierwszego niszczyciela. Mam nadzieję, że ta He-111 tam przetrwa dłużej niż krócej. P39 Airacobra leci. Tutaj nasi lecą tego Avengera rozwalić, który mnie goni. Czy ty mnie gonisz, kolego? Tak, gonisz mnie, ale mnie dogonić nie możesz. Nie wiem, dlaczego tak wolno lecisz. Czyżbyś miał coś uszkodzone? No ładnie manewruje. Albo to nasi bardzo źle celują, tak? P3, MC202. Dobra, przed P3 to ja ucieknę, przed MC202 będzie gorzej. Ale spoko. Grunt, żeby te niszczyciele się zajęły właśnie tymi celami tutaj, czyli B25 i He-111, a ja będę miał czysty strzał na to, żeby niszczyciela tutaj puknąć. Nikogo nie mam na ogonie, jak widać na minimapce. No, mój drogi niszczycielu, witam cię serdecznie, ty się tutaj zatrzymałeś, tak nawiasem mówiąc. Ja sobie tutaj pozwolę troszeczkę dozumować i chlast. No i robimy unik. Uwaga, zobaczymy, czy ta bomba trafi. O, ja tutaj ciężki unik zrobiłem. I jednostka zniszczona, bardzo ładnie. Teraz tak, muszę się kamerą odwrócić trochę. Lecimy nad swoje własne jednostki tutaj, tak? Pułap troszeczkę zmniejszamy. Spróbujemy się schować w każdym razie za jego działami. Zobaczmy sobie, jak tutaj wygląda ostrzał. Profesjonalnie strzelanie z działek, tak? W przyszłości będziemy sobie też tak strzelać profesjonalnie z działek. Trzeba uważać na ogień sojuszniczy, bo tutaj działko nasze sojusznicze może nas zniszczyć. Kiedyś się o tym przekonałem. Bardzo niefajne to było, no ale co mogłem zrobić? Dobra, udało się puknąć kolejny okręt, także jest nie najgorzej. Trzy cele naziemne, z czego dwa duże, także jestem zadowolony. Jak widać, bombardować tak średnio się opłaca. To jest to, na co bardzo narzekam w tej grze. Jest to naprawdę zrealizowane, no fajnie, bo to wciąga, ale dostaje się mało wszystkiego, tak? Także jest to średnio opłacalne. Czy będzie atak kamikadze? P3? Nie, P3 <laughs> spudłowała. Co ta P3 robi, tak nawiasem mówiąc? No ale spoko. Grunt, że jeszcze mamy... Oj, koniec bitwy, żeby był nie. Grunt, że jeszcze mamy tutaj tego wielkiego, ten wielki okręt, jak to się nazywa? Nie, nie niszczyciel, nieważne, w każdym razie zaraz będę miał bombę, także ja sobie tutaj pozwalam lecieć do góry, tak, i za chwilę się biorę za kolejnego niszczyciela. No cóż, w każdym razie musi być ktoś od brudnej roboty. Nam ta robota na pewno źle nie idzie, a może bunkier byśmy jakiś spróbowali, nie? Tam są lekkie czołgi, lekki czołg, nie, tu jest za dużo celów naziemnych, tu jest sobie D3A1, czyli japońska maszyna zagłady, my sobie tam nie lecimy, my sobie lecimy tutaj nad ocean, który w ogóle jest niepilnowany przez przeciwników. Oni się celami naziemnymi teraz zajęli, kapteni się, że troszeczkę tutaj zaspali sprawę, ale dobrze im idzie. Zobaczcie, jak w tej chwili te nasze cele naziemne zaczęły schodzić, także ktoś musiał dać sygnał do ataku. Ja lecę na tego pierwszego niszczyciela, mam nadzieję, że będzie mi dane, na razie ogona żadnego nie mam. Samolot jest w jednym kawałku, z tym, że kwestia jest taka, że to jest trochę umowna kwestia, bo jeżeli ten samolot jest w jednym kawałku, to o niczym nie świadczy, tak na dobrą sprawę. Ten D3A1 założy się, że zaraz na ogon mi wejdzie, bo wiem, to jest papier, tak? Także to jest jeden, dwa strzały i za chwilę ja mam duży problem. Dobra, niszczycielu, mój ty niszczycielu. Widzę, że się zaczyna ostrzał już polowańsko na mnie, także spoko. Oj, pudło, ładnie. Niestety spudłował nasz okręt sojuszniczy. Ten duży, który tutaj grzeje, tak? Kurczę, to jest krążownik, nie krążownik.
P36, czy ty coś zrobisz tutaj, kolego? Kamikadze, o, ale ty kretyńsko to zrobiłeś, no dobra, już dobiję to w każdym razie tutaj. Bez sensu to było zupełnie, tym bardziej, że ja tutaj lecę sobie z tonówką, no mogłem dać znać też, że wow, lecę z tą tonówką. Dobra, jednostka zniszczona w każdym razie. Kolejna. Jest dobrze, mam niestety ogon z tego co widzę, także lecimy nad okręty nasze sojusznicze. Dostałem już po kadłubie, to jest to co mówiłem, to jest chwila, moment i ten samolot ma obrażenia. Trafienie jakieś weszło, robimy sobie uniki, jak najbardziej chaotyczne. Dobra, MC200 to jest w każdym razie, więc ten MC200 niech sobie tutaj będzie, ja sobie <laughs> lecę tutaj w miejsce trochę bezpieczniejsze, tak? Mój strzelec tutaj grzeje, MC200 leci w drugą stronę, spoko, ja sobie tutaj swobodnie, powolutku lecę. Widzę, że już MC200 chyba nie istnieje, on jeszcze żyje, dobra, nie ma problemu najmniejszego. Teraz, czy ja zaraz się nie wbiję w wodę? Nie, trochę do góry poproszę. Tak, dokładnie. Robimy sobie bardzo ładny nawrot. Ciach, ale ta kamera dzisiaj coś mi szaleje. Trochę nie mogę nad nią zapanować. Nie szkodzi, w zupełności nie szkodzi. Bierzemy sobie za cel naturalnie kolejnego niszczyciela. Ja chyba będę trochę za szybko. P2 tutaj ładnie ładne nurkowanie zrobiła i zniszczyła nasz niszczyciel, tak jak widać w prawym dolnym rogu. A20G założę się, że zaraz zniszczy tego niszczyciela. Przyjrzyjmy się. Trafienie, ale niestety nie było czystego trafienia. <laughs> No więc to ja, jak taki po prostu, jak taka hiena ten samolot się zachowuje w tym momencie. Dobijemy sobie tego niszczyciela, albo nie dobijemy. W każdym razie coś mi mówi, że będzie ciężko. Zdążę puścić? Zdążyłem puścić. Dobrze, jest, udało się. Manewr robimy uchyleniowy. B5N2, spróbujemy wejść mu na ogon. Czy będzie zniszczenie? Jest zniszczenie, bardzo ładnie. Bardzo ładnie. I niestety przeciwnicy też zniszczyli sobie wraże samoloty. I teraz tak, nad tym B5N2 by wypadało wejść mu na ogon. Dlaczego? Dlatego, żeby on nie wszedł na ogon mi. <laughs> To jest bardzo ważna sprawa, żeby pilnować swojego ogona. Szkoda tylko, że mój strzelec nie ma, znaczy, że ten samolot nie ma uzbrojenia z przodu, tak? Założę się, że ten przeciwnik nawet o tym nie wie, dlatego ucieka jak głupi. O, Aira Cobra, bardzo ładnie, to ja już tutaj sobie pozwolę lecieć w drugim kierunku, bo mnie goni Avenger, z tego co widzę, nie, on mnie olał, nie wiedzieć czemu, trudno się mówi. Wszystkie okręty zostały już zniszczone. No to co, został się lekki bunkier, Catalina przede mną, był Fighter Typhoon, na ogonie jest jeden samolot, ale z trzech naszych, także powinni sobie poradzić, przynajmniej nie powinni mnie dopuścić jego do mnie. Lecę sobie z tą jedną bombką. Jakie są cele? Tu jest jeden bunkier, tam są podwójne cele z tego co widzę. Lekki bunkier, także lecimy sobie na niego, dwa cele naziemne spróbujemy zniszczyć, o ile tylko będzie mi dane dolecieć, bo zobaczcie, co tu się kurczę wyprawia. Jest ciężko, jest ciężko, chyba nie dolecę. To jest niestety ciężkie, ciężkie to będzie w każdym razie w wykonaniu. IŁ-2 jeszcze na czołówkę. Dwa samoloty zaraz za mną dolecą. To jest właściwie chwila, żeby oni mnie dopadli. Jaka to jest odległość? Uwaga. Nie interesują się mną, <laughs> co za kurczę pomysł. Nawiasem mówiąc, ten IŁ-2 może mi tutaj przeszkodzić. Ja lecę na ten lekki bunkier, czy dolecieć może do tego po lewej. Nie, IŁ-2 chyba nie zdąży, ale ja zdążę ten lekki bunkier, muszę go zdążyć. Kurczę, nie ma opcji, żebym nie zdążył. Spróbujemy trochę w prawo, w prawo leć samolocik. W prawo, w prawo, dobrze, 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 dobrze. Bach, poszła jedna tonówka. Robimy unik, zobaczymy, czy trafimy.
No nie widać jeszcze tego za bardzo, jest, zaraz mam ogon, tak, mam ogon, jest jednostka zniszczona, ale bunkra nie trafiłem niestety. Nie, udało się, dobrze, lekki bunkier dostał, także dwa cele naziemne zostały puknięte, no i w tym momencie ja mam tutaj zabawę, tak, bo mam na ogonie, co ja mam na ogonie tutaj? Miga 3.15, mam jeszcze sobie <laughs> Avengera tego, nie, Buffalo, no będzie ciężko w każdym razie, kręcimy się, klapę na ustawienie bojowe, migu, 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 nie trafisz, bardzo ładnie. Jak mi się struś pędzi wiatr teraz przypomniał i mig, mig, i on tak śmiesznie zaczynał znikać. F4U, kolejny Buffalo we mnie grzeje, czerwony się świecę, niewidzialna amunicja, no i niestety mnie w końcu zdjął. No tak jak mówię, no nie jest to wytrzymały samolot, chwila, moment i już go nie ma. Czy ja mam jeszcze teraz jakiś samolot, który coś może tutaj zrobić potężniejszego? No weźmiemy sobie hienę drugą. Spróbujemy jakieś cele naziemne jeszcze pocisnąć, coś się tam w każdym razie na pewno zostało. IŁ-2, dobra. IŁ-2 leci nad nasze lotnisko z tego co widzę. To ja spróbuję chociaż jakiś jeden <laughs> cel powietrzny zniszczyć. Tak, 7 naziemnych jest zniszczonych celów, właściwie to są jeszcze nie tyle co naziemne, co nawodne cele. Tam są jakieś lekkie czołgi, tam sobie lecimy. Tu jest ten MiG-3, jeszcze szukamy sobie Buffalo. Hiena się rozpędziła, to jest samolot, który bardzo szybko potrafi latać. Aira Cobra, nie jestem pewien, czy chcę lecieć z nią na czołówkę, ale tego MiGa zdecydowanie tak. Klapę ustawienie bojowe sobie bierzemy. Na naszego Ju-87 widzę, że jest polowanie. Lekkie czołgi, został zdjęty bardzo ładnie. Czy ja ten lekki czołg, średni czołg? Nie, nie ma szans niestety. Niestety to jest trochę tak bez szans, tak? Aira Cobra, dobra, rozpoczynamy ostrzeliwańsko. Na razie jest cieńko, cieńko jest, jedno trafienie weszło. Weszło kolejne trafienie, nie, niestety nie. Aira Cobra będzie tutaj ciężko jej coś zrobić. To jest szybki samolot, to jest zwrotny samolot, to jest samolot, który się tutaj zaraz chyba będzie rozbijał. No nie jestem w stanie nadążyć za nią, zobaczcie, zobaczcie. Dobra, niestety pomiędzy skrzydłami strzeliłem, kolejne trafienie weszło, o Boże, to ciężko tutaj było, bombardier w każdym razie po misji wygraliśmy jakimś cudem, nie wierzę po prostu. Oczekiwanie na wyniki, udało nam się wygrać, ja dobrze to widziałem, bo jeżeli tak, to fenomenalną akcję ktoś na samym końcu musiał zrobić, po prostu mistrzostwo świata, zaraz zobaczymy, uwaga. Misja wykonana, czyli wygląda na to, że udało nam się wszystko przejść, sporo weszło w każdym razie kredytów, nawet trochę doświadczenia. Dostałem sobie bombardiera, tak, najwięcej celów naziemnych, wow, statystyki fenomenalne nie są, to jest właśnie to, co mówię, ciężko wychodzi bombardowanie, jeżeli chodzi o kwestię w miejscu w drużynie, z drugiej strony zarobek jest nie najgorszy, także to jest właśnie ta kwestia, co kto lubi, tak? Czy chcemy być wyżej w hierarchii? Ja się bardzo nie obrażam, kiedy jestem wyżej, tak? Czy chcemy mieć wcale nie małą kasę za robotę, która taka trudna nie jest, szczególnie kiedy jesteśmy ignorowani, tak jak ja byłem ignorowany, miałem sobie tę bombę jednotonową, widocznie nikt nie zwrócił na to uwagi, nie wiem dlaczego, przypadek po prostu zgaduję zupełnie. To są bitwy jednak zręcznościowe, gdzie grają różni gracze, którzy różnie do gry podchodzą, tak? Czasem też można mieć lepszy dzień, czasem gorszy dzień, mogło tak się akurat złożyć. W każdym razie Bombardier wpadł, 7 celów naziemnych, trochę doświadczenia, jak widać zresztą, tak, trochę kasy wpadło. 14 tysięcy to nie jest mało, nie jest dużo. Zawsze to mimo wszystko jest jakaś kasa i zawsze to się na pewno przyda mi w przyszłości. Przynajmniej tym bardziej, że jak wiadomo zapłaci się tutaj jak za zboże za wszystko na dobrą sprawę, tak? Bombardier jest w każdym razie. Dobra, to wszystko jeżeli chodzi o ten materiał. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, za wspólne emocjonowanie się. Trzymajcie się ciepło lotniczo, do usłyszenia, do zobaczenia. Na razie, cześć!